Cześć, witajcie moi kochani drodzy no, oglądacze. Z tej strony Eazz i oto będzie kolejny, piąty odcinek ze Skyrim. No, bez trudnego gadania dajemy po prostu dalej. Skalibrowałem znowu Skyrim. Jednak to była moja wina, że tak... Bo to było źle po prostu gra skonfigurowana. Ale teraz wszystko będzie ok. Dobra, tu są ci wszyscy, którzy ostatnio zabijaliśmy. Dobra, teraz pójdziemy no do tego czarnego głazu, do którego musimy iść. Dobra, jest 16:10. W ogóle ludziska dobro mam dzisiaj. Kurde, humor dzisiaj mam dobry. Bo dzisiaj była sprawdzian z infy. Dostałem 5. Ta is to kujon. I cieszę się z drugiego powodu, ponieważ wreszcie są ferie! Kochani, są ferie i każdy chyba normalny się uczy. No chyba, że jest jakimś zapcholonym kujonem, dla którego nauka jest czymś normalnie pochłaniającym życie. Fuck, jaki zes. Raz. Dwa. Fuck, stół mnie leje! Dobra. Okej, dobra, tego już mamy. Dobra. Fason swój dobieram sam jak staruszka korala. Mam typ osobisty i nie lubię, gdy ktoś kłamie. Jeśli ktoś wie, z jakiej to jest piosenki, niech napisze komentarz. Dobra. Nikogo więcej nie ma. To my idziemy do świątyni w Czarnygłazie. La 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 la. Jaki Hensley? What the? Jemałkę. Fuck!
Jeśli Arvel nie wróci?
Jemałkę. Parówkałkę. Dobra. Z kumplem piszę. Fason swój dobieram stan jak staruszka korale. Okej, dobra. Tamtą zdejmiemy z łuku. Dobra, byłem szybszy. Ona będzie miała strzały. No. Czyli to, co jest ważne. Kufer nowicjusz. Fuck! Wytrych złamałem na nowicjuszu. A, dobra. Nie było... O, sztabka stali. Fuck, stali! Siekierkę drwala weźmiemy. Weźmiemy twoje złoto. Fenda, a ty...
Osłaniam cię.
Aha, ja jestem głupi, ja zapomniałem mu dać w broń.
Co mam nieść?
Siekierka. Fuck, nie ma żadnego miecza innego. To na razie mu dam... Czekaj, on ma broń? Już ma topór wojenny. Dobra. To dałem mu tarczę.
Ty przodem, ja za tobą.
Dobra. Idziemy dalej z tym koksem. Oczywiście. No, ja nagrywam od... Tata idzie i pyta się mnie, ile chciałbym grać. Fuck. Ale teraz normalnie się dziwiłem, ej, ale to chyba było tak... No, teraz już dobrze, bo wtedy trzyma mi się teraz średnio na 40-50 FPS-ów. A nie tak jak ostatniej, w ogóle teraz lagów nie mam. Dzida. I będzie dzida. Dobra. Wstawaj! Ej, lej dziada. Okej, z tego co wiem, nagrywam już 6 minut. Około coś tego. Fuck, wziąłem jego... Ja tego nie chcę. Fason swój dobiera. No, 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 no. Buty. Fuck, jeszcze tarczę wyciepałem. Dobra. A, to są te fajne pułapki. Trzeba ustawić taki wzór, jak najczęściej jest na... Tak jak musimy znaleźć takie coś. I musimy też to zrobić. Tutaj jest wąż, wąż, ryba.
Wąż. Wąż. Rybka. Bo jak nie, to się uruchomi jakaś pułapka. Na, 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 na. Pusto, kufer. Dobra. Dobra. Tu nic nie ma, idziemy na dół. Pajączyna. Ślizgacze. Nie lubię ich. No bo tak z nienacka wylatują i podniecają. Co? Ej, ja nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem. Eazz nic nie mówił.
Czy ktoś tu idzie?
Szkielet, ale tu dużo pajączyny. Raz, dwa. Ale pająk! Te, wygląda jak ta. Jak ta! Kurde. Zobaczcie pierścienia jakąś. Szeloba! Dobra, leży.
Zabierz to! Zabierz to! Na pomoc! Niech mi ktoś pomoże! Zdejmij mnie! Zdejmij mnie! Ej, ty tam! Już prawie. Czuję to. Rusz głową! Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się skarbem?
Oż, to chciał mnie wykiwać. Och! Pod pachą przez płuco przeszło. Musiało boleć. Odkryj tajemnicę czarnego głazu. Urna. Pusta urna. Amestyt. Jak miło. Jak miło i wesoło. Talarek krąży w koło. Talar tu, talar tam. Dobra, dość. Oj, to są takie fajne potworki, draugi. To są te pradawni Nordowie. I oni mają fajne miecze. Draug. Fuck, przez przypadek. LOL, zamiast W klikłem Q i moc mi się uaktywniła. Debil ze mnie. Weźmiemy ze zdrówko. I pójdziemy w... Łucznictwo, broń jednoręczna. Łucznictwo, łuki zadają 20% większe, 20% większe obrażenia.
O, a to jest płyta naciskowa i zobaczcie. Pułapka. A to jest draug. To są silniejsze, bo potem są niespokojne, potem coraz wraz z grą i z tymi, no, miejscówkami, z dungeonami, siła draugów się wzmacnia. W sensie, że nie, że draugi są silniejsze jako potwory, tylko że po prostu, no, nie draug jako potwór jest silny, tylko że są ich odmiany, potem będą niespokojne, mściciele, pan draugu, draug, pan draugu. No zaś nacisnąłem. I w brzuszek. I przez gardło. Patrzcie się na to. Dobra. Z. A jeszcze zapomniałem wejść w przedmioty, broń. F. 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 Okej. Dobra. I zobaczcie, strzelimy najpierw w niego, a teraz strzelimy w to. I się usmażył. Oliwa. Ła! Dobra, złotko. Stara ta ta ta. Wow! Jeszcze 3 minuty i koniec nagrywania. Czyli nie, zaś wezmę, puszczę zaś 3 odcinki, ponieważ gra mi się dość spoko. Gdzie się ciśniesz? Traktorze. Dobra. Otworzymy sobie kuferek. Dobra, tu.
Użyjemy na łańcuszku. Przejdziemy się. Hop, hop. Bierzemy sobie grzybki świecące. Przeszukamy szkieleta. Weźmiemy kill off, to jest chyba... Jeśli gracie w Skyrim, radzę wam. Zawsze bierzcie ze sobą, miejcie ze sobą kill off. Bo... No... Prawie na każdym kroku można znaleźć jakieś żyły rude albo coś w tym stylu. Okej, dobra, miałem teraz taką zwiechę małą. Żyła rudy wyczerpała się. Dobra, jest 22. No, wszystko weźmiemy. Ciągniemy łuk. Dobra, strzeliłem w drauga. Teraz on wyjdzie tu. To. Szczęki. Wyłaź. Co się skradasz? Dobra. Bierzemy halucyny małe, nasze kochane halucynki. Grzybu, Cibunie. I like it, grzybusie. Tu jeszcze są grzybki. Hep, hep, hep. Więcej grzybków nie ma? Tu są grzybki. One z tego co pamiętam dają ochronę przed piorunami. To jest logiczne. A my zrobimy to na taki masochistik. Wydawało mi się, że tu zawsze był draug. A to było głupie. O, szkielet, słodko. Okej. Uuu, żelazną kutę zbroję. Weźmiemy. Fason swój dobieram sam i muszę kończyć. No ale widzimy się za chwilę.